Ej, widzowie, ogólnie spałem dzisiaj na górze, dlatego, że wiecie, no chłopaki zajęli inne łóżka, oddałem im, a ja lubię bardzo ten pokój, który tutaj jest. Z tym, że usłyszałem coś na dole, nie? Tak jakby tam było dużo osób i mam wrażenie, że chłopaki mnie prankują, dlatego od początku miałem kamerę, bo cały czas wiedziałem, że to jest jakaś zmowa, nie? O, będziemy ich podglądać, akurat Zipek tu robił bazę, więc jestem niewidzialny. Ej, co się dzieje? To chyba nie jest prank, to nie jest normalne. Ej, patrzcie. Czy oni wszyscy lunatykują? Co tutaj się dzieje? Czy oni udają? Patrzcie, i był tam jeszcze jakiś ziomek. Kurde, patrzcie. Kto to jest? Czy oni są zahipnotyzowani? Muszę coś z tym zrobić. Ale zamknę, żeby on mnie nie słyszał. Chłopaki, co się dzieje? Chłopaki, halo, ocknijcie się, ocknijcie się. Oni patrzą, a mnie nie widzą. Co się dzieje? To jest mega straszne, widzowie. Co się dzieje? Chłopaki, halo, halo, ej! Co? Co jest? Czemu, czemu oni za mną zaczęli iść? Co się dzieje? Dobra, wejdźmy tutaj. O kurna. To jest zamknięte. Dobra, wchodzimy tu. Nie, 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 co jest? Co jest? Oni lunatykują! O, zamknęli drzwi sami. Co? Co tutaj się dzieje? Ej, widzowie, słuchajcie, to nie jest śmieszne, to naprawdę nie jest śmieszne. Zostaliśmy jak coś wieczór, potem widzę tego ziomka, co jest? Nie, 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 nie. Dobra, schowam się tutaj.
I cały czas śpią, lunatykują. Nie mam pojęcia, co mam zrobić. Muszę poczekać w mojej kryjówce na razie, jak wyjdą. Akurat mam tutaj krzesełko. Czekamy tutaj, póki nie pójdą z łazienki. Czyli w tym momencie chłopaki mnie szukają. Mają mnie pojmać. Pewnie ten ziomek rzucił na nich jakąś klątwę. I w tym momencie wszystko się, kurna, zrobiło bardzo, bardzo dziwne. Patrzcie, znowu są w transie, znowu zasnęli. Czyli oni cały czas przeskakują pomiędzy trybem polowania dla tego typa, a trybem po prostu zwykłego snu. I chyba tylko głośniejsze jakieś, głośniejsze odgłosy ich budzą. Przetestujmy to, ale z bezpiecznej odległości. Widzieliście to? To potwierdza moje słowa. Chodźmy na dół. Co jest? Oni wszyscy tu idą? Czemu oni tak przyspieszyli? Co jest? Nie, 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 nie. Gdzie my mamy dobre kryjówki w domu? O nie, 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 nie! Chodźcie na basen. To jest dobra kryjówka, na pewno tu nie wejdą. Ej, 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 ej! Co to jest? Dobra. Nie, już tu jest Igor. O kurna, i Zipek. Wszyscy tu są. Kurde, a jest tak zimno na dworze. Zamykamy to. Mam nadzieję, że nie wychodzą poza dom, bo jak śpisz, no to nie idziesz na zimno, nie? W sensie, nie wiem, jak działa lunatykowanie do końca. Jest jedna tajna baza. Zobaczcie. Tu jest mega fajnie i chillowo. Kurde. S O S. Teraz cały czas czekałem z tym. Tak naprawdę ten guzik zupełnie nic nie robi, widzowie. Pytanie brzmi, co może pomóc mi w ogóle w takiej sytuacji, prawda? Nie mam pojęcia. Wiecie co? Chyba w tym momencie zobaczę, co jest grane na monitoringu. Czy oni niosą telewizor? Oni niosą telewizor i go opuścili? Oni rozwalili telewizor, który daliśmy Oskarowi do pokoju, jak się wprowadził. I teraz chłop nie ma telewizora. Teraz Zipek, co jest, jak on się wywalił? Ej! Oni sobie zrobią krzywdę, jeżeli tego nie powstrzymam. Przecież to jest bardzo niebezpieczne, co oni robią. Wszedł Oskar, wali głową w domek z Lego. Przestań to robić, a na pewno przestań to robić z taką siłą. On zaraz rozwali sobą ten domek z Lego przecież. Co jest? Wszyscy się zbiegli teraz w jedno miejsce. Wiktor się położył, wszyscy wokół niego tańczą. To jest chyba taniec lunatkujący, nie? Na lunatykowaniu jest się yy. I chodzą wokół niego. Zaraz ktoś nadepnie na Wiktora i tak to się skończy, nie? Wtedy może się obudzi, jeżeli ktoś go kopnie. Co jest? Czemu spojrzeli wszyscy w kamerę? Ej, to jest tak, jakby oni patrzyli na mnie przez monitoring? Czemu oni wybiegli? Kolejny monitoring. Oni biegną teraz! Oni biegną ogrodem! Czy oni znajdą mój sekretny pokój? Nie, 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 nie. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, czy oni tu biegną. Zamykamy to. Ej, oni tu są? Są tu, są tu. Dobra. Wskoczyłem w drzewa. Co? Co się dzieje?
Nie wiem, czy to ich powstrzyma jakkolwiek. Ej, co? Oni mnie widzą, oni mnie widzą. Dobra. Spadajmy stąd. Czy chata jest otwarta? Nice. Nikogo z nich tutaj jeszcze nie ma. Nie mam kluczy tylko do domu teraz, więc nie zamknę i tak i tak chaty na ten moment. Ale mogę zrobić inną ważną rzecz. Zamknąć to, żeby się tutaj nie wbili. O nie, już tu są, już tu są. Pod stół, pod stół, pod stół. Co oni robią? Oni wchodzą na górę. Oni wchodzą na górę, jest mega git. Dobra. Okej, okej. Nie mam pojęcia, co teraz robić. Oni weszli na górę, ja jestem na dole. Może jakaś broń? Walnę ich mocno w łeb, to się obudzą? Chociaż nie jestem przekonany. O nie, tu już jest Zipek. Może ich obleję energetykiem. Tylko jeżeli się zbliżę na tę odległość, że ich obleję, to drugi może mnie złapać. Mam plan, mam plan i to naprawdę dobry plan tym razem. Napełnijmy ten oto shotgun Red Bullem i oblejmy ich. Może się uda przynajmniej jednego z nich oblać, co nie? Dobra, to teraz pójdźmy i zobaczmy, gdzie oni są. Ej, słyszę kroki, czekajcie. O nie! O, trafiłem go! Co jest? Nie, nie zbliżaj się! Nie, nie, nie! Zabrał mi pistolet! Nie! Zostaw!
Co się dzieje?
E, Zipek, odmieniło cię?
Co jest? Co? Ja, od czego odmieniło?
Mordo! Słuchaj!
Czemu mam spluwę?
Lunatykujesz i wszyscy z składu lunatykują, są przemienieni przez jakiegoś typa.
A ty?
No, ja się obudziłem, bo spałem na samej górze. Myślałem, że to jest wasz prank, ale okazało się, że to nie ma nic wspólnego z prankami.
Co? Serio? Ja nie wiem, co się dzieje, stary. Serio? Ktoś lunatykuje?
Cicho, cicho, cicho. Co? Pokażę ci, nie?
Ej, ale mam jakieś... Noga mi nie chce. Normalnie funkcjonuje.
Ej, nie rób, Zipek, nie rób tego tańca.
Ale ona jest taka...
Nie rób tego tańca.
Dobra, sorry.
Bo jest trzecia nad ranem, stary, to się może źle skończyć.
Co? Nikogo nie ma. Cisza i spokój.
Ale patrz, co zrobiłeś z Igorem. Znieśliście telewizor i go zrzuciliście na ziemię.
Kolejny raz? Znowu się zniszczył?
Chwila, czy ty już zniszczyłeś telewizor, odkupiłeś go Oskarowi i znowu rozwaliliście telewizor?
Dwa razy, dwa razy, stary.
Dwa razy zniszczyliście telewizor?
Tak.
Nie.
Dobra, musimy znaleźć chłopaków. Ktoś musi za to zapłacić, nie?
O, o, patrz, co się dzieje.
Co jest grane? Stary, to lata. Stary, przecież to nie ma, to nie działa, nie da się!
Strzel! Nie, bo to nie ty naciskasz, tylko przeładowaniem, stary!
Stary, ja wiem się... No co?
Nie, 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 nie! Trzeba... Co? Co jest?
Dobra, spadamy, dobra, dobra.
Chodź, Zipek, chodź stąd, chodź stąd!
Ej, stary, nie kłamałeś, oni naprawdę lunatykują.
No, ale jakoś dziwnie. W dziwny sposób. Co jest? Co oni robią?
Dobra, ale wiemy, że jest na to sposób, tak?
Chodź tędy.
Dobra.
Jaki jest sposób? A, Red Bull.
No, ty to zro... Red Bull?
No ja cię oblałem pistoletem na Red Bulla, stary, no.
A, dlatego się tak kleje. Dobra, czyli musimy znaleźć Red Bulla więcej, tak?
Stary, ty się przeziębisz, jesteś mokry i na dworze w t-shircie.
No wiem. To co? Yy, gdzie, gdzie są Red Bulle?
W salonie.
No to czyli musimy iść do salonu.
Chociaż nie, jeden zostawiłem też tutaj, nie wylałem całego do pistoletu, ale on ci wylał pistolet, stary.
No to co? No tak, no dobra.
Rozwalił.
A nie możemy po prostu wylać na niego?
Red Bulla?
Nie.
No można, ale to jest na bardzo bliski dystans.
No tak.
Ja ledwo cię strzeliłem i odmieniłem, nie?
I musimy znaleźć zupełnie inny sposób.
Albo odzyskać pistolet. Jeszcze nie wiem, co możemy zrobić. Sytuacja nie wygląda najlepiej, widzowie.
Mega przewalona. Kurde, patrz.
Ale póki jesteśmy cicho, to oni nas nie usłyszą ogólnie. Co on robi?
Odmieniamy Oskara, nie? Oskar! Oskar, uprzytomnij! Dawaj!
Co jest?
Połykaj! Co, jest git?
Co się stało?
No.
Jest git!
Czemu mnie budzicie?
Jest, ale...
Ej, teraz jest trzy dwa. O nie, ale obudziliśmy Igora głośnymi dźwiękami.
Szybko za nami! Szybko za nami!
Tutaj, na górę.
To jest! Nie zwracaj uwagi na Igora, po prostu od niego uciekaj!
Co się Wiktorowi stało?
Nie mam pojęcia. O nie! Tu jest Wiktor!
Tu jest Wiktor! Dobra, do tyłu! Co? Idziemy.
Dobra, do mojego pokoju.
O kurwa, co się stało? Co się dzieje?
Lunatykowałeś, Oskar.
Tak jak oni.
Długa historia.
Ja też lunatykowałem. I wracamy do zdrowia teraz. Musimy jakoś odmienić ich, stary.
Tylko jak?
Czekajcie, w razie...
Wylałem całego Red Bulla na Oskara.
Co? To już... No tak, to już było wszystko.
To jeszcze budzi.
Stary, kawa! Zobacz!
Mamy kawę?
Jest chyba.
Jest!
O, jest trochę, no. Dobra, to co robimy?
Dobra, to kolejnego w takim razie budzimy kawą. Tylko jak?
Dobra, Oskar, twoja kolej. Nie wiem.
Kawobomba?
Jak to robimy?
Musisz jakąś bombę przykleić do kawy.
Albo napełnić balona kawą, stary, i rzucamy kogo, w kogoś balonem?
Ej, mocno.
To może naprawdę zadziałać, bo ma dużą siłę rażenia, ale jest za to dosyć niecelne.
Tak.
W sensie chyba, że ktoś jest celny, kto rzuca, nie? Ale gdzie mamy balony? Po raz kolejny na dole.
Mhm, to co, idziemy.
Dobra, kto się zgłasza na ochotnika?
O, Oskar.
No, no dobra, dobra.
Oskar, powodzenia, weź kamerę. My ich odciągniemy, wiesz? Dobra.
Dobra.
Ej, mordo!
Tutaj, tutaj! Ej! Zobacz! Chodź, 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 chodź na górę!
Balony, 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 balony. Nie ma żadnych balonów. O! Są balony! Dobra. Mam balona, mam kawę. Teraz muszę go napełnić. Trzymajcie kciuki, żeby się udało.
Bądźmy cicho, żeby nas nie zauważył.
Co jest? Nie wybuch, nie, ale mam przewalone, chłopaki.
Ej, co jest? Co, co on robi? Co się stało? On to...
Co? To Igor, to ty?
Dobrze się czujesz?
Czemu mam balona? Co się stało?
Rzuciliśmy w ciebie balonem z kawą i tak się wkurzyłeś, że wziąłeś go i przegryzłeś.
Co?
A ogólnie lunatykujesz.
Teraz?
Tak, lunatykowałeś od godziny ogólnie. Ej, to został jeszcze tylko Wiktor.
O, o.
A on jest chyba najgorszy, on jest najbardziej zahipnotyzowany z jakiegoś powodu.
O nie. Co robimy? Co robimy?
Łapiemy go? Czy co? Idziemy na niego?
Chyba tak, ale on tutaj jest?
No jest nas więcej, nie?
Ej, czekaj!
Ej, coś było u góry?
On musiał w jakiś sposób się dostać na górę.
A co to tak?
Jak to się stało? Dobra. Tak, no.
Dobra, no to dawajcie.
Gdzie on poszedł? Nie mam pojęcia. Wiktor! Nie chcemy cię złapać, Wiktor! Jesteśmy przyjaźnie nastawieni do lunatyków, takich jak ty.
On jest za drzwiami, on jest za drzwiami.
Skąd wiesz?
Gdzie? W sensie z tej strony?
Za po prawej, po Zipek.
Co? Tu nikogo nie ma przecież.
Co jest?
Związuj go, związuj go!
Dawaj go, dobra, dobra.
Związujcie go!
Dobra.
Mam tabletki z kofeiną. Nakarmimy go tak, że będzie po prostu na żarty tymi tabletkami.
Dobra.
Gdzie one były? Gdzieś tutaj.
Faszerujemy go, dawaj.
Jest! Dobra.
Dawajcie.
Otwierajcie mu mordę, chłopaki, nie?
Wsypuj mu je. O kurde.
Nie.
Trzymaj, trzymaj go!
Tabletki!
Dawaj mu jeszcze więcej.
Żyjesz?
Mam wrażenie, że więcej może...
Chyba się...
Ogólnie tych tabletek możecie jeść maks jedną dziennie, nie?
Ej, jesz?
Ej, Wiktor?
Chłopaki, czy was porąbało?
Ej, dobra, jest git, to on.
Czy was porąbało?
Ej, wszystko, wszystko się udało, tylko pytanie brzmi, kim był ten ziomek, który was zahipnotyzował, chłopaki?
Jaki ziomek?
Co to jest za smak?
Co?
E, kofeiny, czysta kofeina.
Mega niedobra.
Ogólnie od razu jedziesz na płukanie żołądka, Wiktor, bo zjadłeś dziesięć tabletek z kofeiną co najmniej.
O kurna, ale mnie brzuch boli.
Widzowie, nigdy nie jedzcie tabletek z kofeiną, a wam dziękuję za oglądanie odcinka. Co się dzieje? Trzeba się dowiedzieć, co, o co tutaj w ogóle chodziło. Zostawcie łapkę, subskrybujcie i to na tyle. Na razie.